Łódź to miasto meneli. Tak niefortunnie i obraźliwie podsumował kiedyś pewien polski znany aktor.
Niekoniecznie.
Nie dowierzając tym słowom, Anno Domini 2024 wybraliśmy się do Łodzi właśnie na Kongres Nowej Elektromobilności, czyli największą i najbardziej prestiżową w Polsce imprezę dotyczącą, a jakże, elektromobilności właśnie. Tę Łódź, a przynajmniej tę jej część, której jesteśmy udziałem, postrzegamy dziś bardziej przez pryzmat nieco reymontowski. To prawda, nadchodząca rewolucja motoryzacyjna nie może równać się tej XIX-wiecznej, ponieważ tamta dotyczyła nie tylko większości obszarów przemysłu, ale także obyczajowości i dotykała każdego obszaru ludzkiego istnienia. Jednak w powszechnej opinii z rewolucją będziemy, a może mamy już do czynienia. Dlatego dziś przedstawimy Państwu krótką relację z wydarzenia, którego pomysłodawcy sami określają jako najbardziej prestiżowe, już sama cena wejściówki przyprawia o ból głowy, w której to relacji opowiemy nieco, oczywiście subiektywnie, właśnie o relacjach społeczeństwo-elektromobilność, o kierunku, w którym ta elektromobilność zmierza i jakie rozwiązania oferuje, zarówno dla opętanych ekologią frików, jak i szarych, zwykłych Kowalskich. Zapraszamy. Proszę Państwa, tego, że będą tu samochody elektryczne i tego, że będą tu stacje ładowania samochodów elektrycznych, to się Państwo na pewno spodziewaliście i wrócimy do tego w dalszej narracji tego odcinka. Ale zaczniemy sobie z wysokiego C. Zaczniemy od Państwa pytania. Wasze pytania najczęściej dotyczą niestety pożarów samochodów elektrycznych, co no, raczej jest takim trochę mitologicznym zagadnieniem. Ale drugie wasze pytanie dotyczy napraw. I ze mną jest pan Bartosz z firmy EV Repair Garage.
Witam, cześć.
Witam, panie Bartku. Naprawiamy samochody elektryczne?
No jak widać naprawiamy, nawet się tym chwalimy. Co prawda my akurat wyspecjalizowaliśmy się w Tesli, natomiast samochody elektryczne są co do zasady, jeżeli chodzi o budowę, do siebie podobne. Więc ogólnie naprawa samochodu elektrycznego nie jest zagadnieniem mitologicznym. Tak, da się naprawić jak każde inne urządzenie. Wszystko, co człowiek zbudował, my jesteśmy w stanie naprawić. I w tym wypadku naprawianie samochodu elektrycznego jest dokładnie taką samą czynnością. Trzeba tylko posiadać niezbędną wiedzę. No i narzędzia.
Jeśli mówimy o układach hamulcowych, zawieszenia, to praktycznie niczym nie różni się od samochodów spalinowych.
Nie, w praktyce niczym się nie różni, różni się sposobem zużycia i podejściem do tego, natomiast faktycznie technologicznie to jest to samo.
Mhm. Czyli generalnie najwięcej takich akcji serwisowych dotyczy baterii, czy...
Nie, no właśnie znowu tego, o czym mówiłeś. Sorry, że tak wchodzimy na ty od razu.
Mhm. Mhm, no nie ma problemu.
Samochody elektryczne, szczególnie na początku swojego życia, czyli mówimy tak 10 lat temu, przez następne 5 lat potem, one miały właśnie najwięcej problemów z hamulcami i z układami zawieszeń.
Mhm.
Było to spowodowane tym, że tak naprawdę producenci brali to, co mieli na półce i poddawali to zupełnie innej presji. Samochód elektryczny jest cięższy, ma inne przyspieszenia, więc te wszystkie tak, wszystkie te elementy gumowe już one były poddawane innym wektorom i po prostu to nie wytrzymywało, także my naprawdę dużo zawieszeń żeśmy naprawiali i naprawiamy nadal.
Mhm. Środek ciężkości inaczej. Mhm. No a jak właśnie ta sytuacja z bateriami? Komuś, nie wiem, po 5-7 latach w starym Leafie gdzieś tam coś, czy w Tesli starej, bo też już dużo lat jeżdżą, Ta bateria już nie trzyma tak, jak powinna. Co wtedy? Przyjeżdża do Was? Jest możliwość regeneracji.
Powiem Ci tak, rynek się bardzo zmienił.
Mhm.
Jeszcze 5 lat temu powiedziałbym, że można tą baterię naprawić, zregenerować i tak dalej. Teraz bym powiedział, tą baterię można wymienić. Rynek poszedł już tak mocno do przodu i jakby średnia cena baterii spadła tak bardzo, mówię tu i o używanej, i o nowej, że w zasadzie naprawa baterii powoli przestaje być opłacalna. No, tak.
Zmierza to wszystko w takim rozsądnym kierunku, tak jak w spalinówkach, nie? No bo wymieniamy akumulatory i wszystkie inne części eksploatacyjne.
Tak.
Baterię też możemy za taką uznać. A jak z silnikiem? Jak z silnikami samochodów?
Wiesz co, znowu, z silnikami, znowu pierwsze modele, na przykład Tesli, miały taką, tutaj zresztą leży taki silnik, jak później chcesz pokazać, to jest właśnie silnik, który psuł się najczęściej.
Mhm.
Jakby inżynierowie na samym początku nie przewidzieli wszystkich rzeczy, które mogły się stać. I w tym silniku akurat był dosyć istotny problem, że ciecz chłodząca dostawała się do wnętrza i ona powodowała spadek izolacji, przeżeranie izolacji i tak dalej.
Mhm.
Te silniki po prostu trzeba było naprawiać. Natomiast obecne silniki elektryczne, odpukać, one się w zasadzie nie psują z naszej perspektywy. A znowu i bardzo duża dostępność, tak? No bo tych samochodów już jest naprodukowane w milionach, powoduje, że części używane czy części nowe są na tyle tanie.
Czyli aftermarket normalnie działa, tak jak...
Tak, dokładnie tak. Zresztą tak jak widać, mamy tu firmy aftermarketowe, które już produkują części.
Okej, no to drodzy Państwo, reasumując, nie ma się czego bać, jeśli chodzi o ewentualne usterki. Dzięki serdeczne.
Absolutnie. Cześć.
Dzięki Bartku.
Dzięki.
A to jest elektryczny ciągnik siodłowy Mercedesa. Nazywa się eActros i nie tylko już niedługo będzie jeździł, ale już jeździ po europejskich drogach, dostarczając nam wszystkim towary. Ten samochód ma zasięg 500 km, oczywiście z 40-tonową naczepą. Baterię, co ciekawe, wykonaną w technologii LFP, mamy wyższą pojemność użytkową. De jure wynosi ona 621 kWh, a de facto jest to 600. To jest najciekawsze. Przyjmuje moc ładowania megawat, czyli 1000 kW. Niestety infrastruktura jeszcze i przepisy na to w Europie nie pozwalają, więc to jest wersja wyposażona w 450 kW gniazdo, ale ten samochód, dokładnie ten model, który stoi za mną, 1000 kW może przyjąć. Tak więc, drodzy Państwo, czas ładowania tego samochodu, żeby zrobił kolejne 500 km, między 20 a 80% baterii, to jest do 30 minut. Często zastanawiacie się Państwo, jak dotrzeć samochodem elektrycznym z Krakowa nad morze, żeby było szybko, żeby było komfortowo i żeby nie czekać, jak na tych przestarzałych stacjach, półtorej godziny na naładowanie samochodu. Oto odpowiedź, chyba najbardziej popularna, lubiana bądź nie, ale najbardziej popularna na pewno wśród Polaków stacja, nasza spółka Skarbu Państwa, czyli Orlen. Takie stacje już się znajdują, ale będzie znajdować się, tego co wiemy po rozmowach, coraz, coraz, coraz więcej. Na każdej stacji stacja ładowania pojazdu elektrycznego będzie i jak to mówił były prezes tej instytucji, tak tych skunksów wykopcimy, że hej. Kolejna rzecz, która wzbudza kontrowersje, kolejna rzecz, która Państwa intryguje, czyli rzekoma takiej definicji maczystowskiej niemęskość samochodów elektrycznych, brak ikry, brak przyspieszenia. Proszę Państwa, Hyundai Ioniq wersja N Generuje moc równowartą 650 koni mechanicznych i przyspiesza w 3 sekundy do setki. Cena tego egzemplarza to 370 tysięcy, co dla Kowalskiego stanowi pewnie dość spory wydatek. W wynajmie dla firm ta rata około 4000, więc jest to, myślę, do przyjęcia. Samochód bardzo intrygujący, 84 kWh pojemności baterii, możliwość ładowania nawet do 350 kW, co daje nam czas ładowania do 80% baterii około 18-20 minut. Widzieliście Państwo dwa samochody. Jeden osobowy o pojemności baterii 84 kWh, drugi ciężarowy o pojemności 621 kWh. I słusznie pytacie teraz, kto to wszystko zasili? Kto da im energię? Kto umożliwi szybkie podróżowanie samochodem elektrycznym? A szybkie podróżowanie samochodem elektrycznym będzie występować tylko wtedy, kiedy będziemy mieć do czynienia z szybką infrastrukturą ładowania i nie będziemy czekać na naładowanie tego godzinę, półtorej, dwie. No odpowiedź między innymi jest tutaj. Mówię między innymi, bo nie jest chyba tajemnicą, że jesteśmy właścicielami tej firmy i produkujemy nasze stacje w Polsce, w Gorlicach. Mamy tutaj stacje szybkiego ładowania, między innymi, które mogą ładować samochody z mocą do 480 kW, stan na wrzesień 2024. Ale takich stacji pewnie jest więcej. I w naszym przypadku ciekawostką jest to, że odchodzimy nieco od tego tradycyjnego, niestety, polskiego przemysłowego modelu, w którym to obudowa może być polska, konektor może być polski, design może być polski, to znaczy design może być wasz, bo personalizujemy stację. Odchodzimy na tej zasadzie, że jesteśmy producentem także elektroniki i oprogramowania. Płyta główna, oprogramowanie, software, wszystko robimy to u nas w Gorlicach, na miejscu. Także jeśli jesteście zainteresowani, wiecie, gdzie nas szukać. Zapraszamy. No i na koniec, drodzy Państwo, co z Waszym samochodem, jeśli nastąpi jego śmierć technologiczna? Często martwicie się szczerze czasami, czasem nieszczerze, czasem poddajecie wątpliwość ekologiczność samochodów i baterii. Tak w ogóle wygląda bateria samochodu, zajmuje całe podwozie, to nie jest akumulatorek. Dlatego jesteśmy tutaj z panem, którego firma zajmuje się recyklingiem tego typu urządzeń, które skończyły swoje życie. Dzień dobry panu. Proszę pana, w skrócie, jak to wygląda? Czym się zajmujecie?
Dzień dobry. Na dzień dzisiejszy jesteśmy firmą, która dysponuje instalacjami do recyklingu, które zostają uruchomione do końca roku. Praktycznie uruchamiamy zakład w przemyśle 4.0. Autorskie trzy instalacje od materiałów cienkościennych do recyklingu baterii i można powiedzieć, że uzyskujemy dzisiaj materiał czystości 90-78% czystości. I nie ma się to martwić w przypadku takich baterii, że coś trafia na śmieci, dlatego że to jest praktycznie w 100% surowiec technologiczny, który zostaje zawrócony.
Czyli wraca na rynek.
Wraca na rynek w postaci miedzi, czarnej masy i nie martwiłbym się tutaj o jego procesy. Bardziej się trzeba martwić o to, że po prostu jeżeli dojdzie do sytuacji takiej, że będą zmienne baterie, że nie nadążymy z technologią na to, żeby móc poddawać się recyklingowi.
Przerobić je wszystkie. Tak. Czyli teraz tak globalnie żeśmy to ujęli, ale tak bardziej mało miasteczkowo, nie wiem, czy to dobre słowo. Kowalski ma elektryka. Ma go 7, 8, 10 lat. Baterii się po prostu nie opłaca eksploatować dalej. Czy może normalnie, czy wierzy pan w to, czy może wie już pan to, że jest możliwość, żeby oddał po prostu tę baterię do recyklingu?
Tak, bo on dzisiaj będzie miał swój proces poprzez stację demontażu pojazdów i stacja demontażu pojazdów będzie przekazywała do zakładu przetwarzania baterii.
Mhm.
Czyli jego cykl jest zachowany, każdy ma swoją rolę.
Okej.
Stacja demontażu demontuje na części pierwsze, zagospodarowuje swoje części, przekazuje do nas.
Czyli jedzie tam, gdzie jeździł ze spalinowym.
Tak, dokładnie, ta sama sytuacja.
Nie musi...
Na dzień dzisiejszy nie mamy innych przepisów jak takie.
Mhm.
Jeżeli dzisiaj mówimy o tym, to stan prawny jest na dzisiaj taki. I później przechodzi to do zakładu przetwarzania takiego jak nasz i jakbym się nie przejmował tym, że właśnie co się stanie. Natomiast instalacyjnie jesteśmy dzisiaj przygotowani i będziemy to demonstrować po prostu naprawdę na autorskich instalacjach, które pozwolą na pełne zagospodarowanie całego tego produktu.
Dobre wiadomości dla niedowiarków na koniec. Dzięki. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo.